Cześć, z tej strony dyziopianka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj jedziemy y, znowu na usługi tam do tych, do tych ludzi. Yy, jak oni się nazywają? No do tej rodziny, co tam yy, mieszka tutaj obok nas. Odpalam Ursusa. Pojedziemy. Bo oni mieszkają tam, yy, widzowie, gdzieś w okolicach. No tutaj jak wyjedziemy z naszej gospodarki, to, to w lewo i zaraz będziemy, więc jakoś daleko nie będziemy jechać. Ale zobaczymy. Nie wiem, czy do sąsiada już chyba nie jadę, bo się spieszę trochę. Cholera, bo już dzwonił do mnie ten gość, ja mu mówię, że już skręca w jego ten, jego gospodarkę, jeszcze nie wyjechałem. Więc jedziemy. Dobra, widzowie, jedziemy już tutaj w lewo. Oni... Yy, ci, ci, ci ludzie już tam pewnie stoją, więc sobie pojedziemy, zrobimy szybko, nie wiem co oni tam mają do roboty dla nas. Zaraz zobaczymy. Yy, no i co? I zobacz. Co to? O kurde, policja za mną. Cholera jasna. Zwolnię może trochę. Nie no i tak jadę dobrze. O kurde. Gdzie ja mam się zatrzymać, widzowie? Tutaj nie mogę, bo tu jest brama. Tutaj też jest brama. Dobra, tutaj. Cholera jasna, widzowie, ja nie mam prawka. Na ten, na ciągnik. Czekajcie, otworzę tutaj drzwiczki.
Dzień dobry kierowco, yy, poproszę dokumenty pojazdu, dowód osobisty.
Mhm, proszę bardzo.
Mireczku, sprawdź, czy jest właścicielem tego ciągnika. I podaj mi tam alkomat.
Dobra, dobra. Już proszę, masz.
Dzięki.
Dobra, chyba nic nie piłem.
Panie kierowco, proszę dmuchnąć tutaj alkomat.
A z, jaki jest powód kontroli w ogóle, proszę pana, i y, kim pan jest?
Rutynowa kontrola.
No, pan mi się tutaj nie, wy, nie wylegitymował.
Starszy aspirant Włodzimierz Bagieta.
Dobrze, i mam dmuchnąć, tak?
Tak, proszę dmuchnąć.
Proszę.
Zero, zero, zero. Dobra, Mireczku, czysto jest.
Dobra.
Sprawdziłeś te dokumenty już? Mogę mu oddać?
Tak, wszystko jest elegancko. Masz tutaj, zwróć panu.
Dobra. Dobra. Proszę dokumenty, y, szerokiej drogi. Ja mam pytanie jeszcze takie, jak mi pan mógł powiedzieć, gdzie pan jedzie?
Y, jadę na usługi, na usługi.
Dobrze, dobrze.
Do widzenia.
Szerokiej drogi.
Cholera, widzowie. Sprawdzili praw.
E, panie, panie, stop, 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 stop. Weź to pan.
Y, tak?
Prawo jazdy na ciągnik. Bo się zapomniał kolega.
Proszę, proszę.
Właśnie, język się zapomniał.
Sprawdź, Mireczek.
Dobra, dobra.
Cholera, widzowie.
Dobra, wysiada pan z poja- wysiada pan z pojazdu.
A dlaczego?
Ma tylko kategorię B. Wysiadaj z tego ciągnika.
Już, już.
Wysiadaj.
Na maskę!
Już.
Na maskę, łap, na maskę. Ręce do tyłu.
No już, już. Cholera.
Dobra, wkuty, wrzucaj go do tyłu.
No, wsiadaj pan.
Dobra, poczekaj, mandacik wypisuję. Tak, będzie pięć tysięcy, zakaz prowadzenia i wyrobienia prawa jazdy na ciągnik na trzy miesiące. Przyjmuje pan mandat, czy sprawa do sądu?
M- mam zakaz wyrobienia prawa jazdy i prowadzenia ciągników przez trzy miesiące?
Dokładnie.
No przyjmuję, przyjmuję, no.
Dobra, y, nie może pan y, wrócić tym ciągnikiem gdziekolwiek, nie może pan z nim stąd jechać, albo pan wzywa lawetę, albo osobę, która ma uprawnienia na taki pojazd.
To napiszę teraz S M S do kolegi, sekunda.
Dobrze.
Już. A pan zgasi silnik, to bo pięć minut pan stoi na, na zapłonie.
To rozkuj pana.
Nie można tak.
Mam sygnały włączone, proszę pana.
Syreny mamy.
No dobra.
Mireczku, weź pana wypuść i rozkuj mu. A ja tu wypiszę coś.
Już rozkułem pana tutaj.
Dobra. Weź mu tam ten, wypij.
Dobra, to ja poczekam z panem tutaj.
A to pan zgasi ten silnik, bo tak głośno chodzi, no.
Jak głośno, cichutko, panie.
No głośno, no.
Dobra, sprawdzimy przy okazji stan techniczny pojazdu tutaj.
No pan zgasi silnik, no kurde, bo pana nie słyszę, no.
To pan zdejmie słuchawki.
A po co pan stoi na tym zapłonie?
Sprawdzam stan techniczny tutaj. Czy odpali?
No kurde, co to za policjant?
No pali, pali. Ale pali, o.
No nie wiem, no nie słyszę, bo pana ten wielki po prostu potwór robi.
Jaki potwór?
No ten potwór.
Panie, bo zaraz pan usłyszy obrażę funkcjonariusza.
Ja obrażam ten radiowóz, a nie funkcjonariusza.
To obraz radiowozu.
O, jak cicho. Teraz pan posłucha, jak on chodzi.
Już słuchałem. Panie, wysiadaj z tego.
Ale ja nie jadę nigdzie.
Wysiadaj.
Ale palić mogę przecież.
Ale wysiadaj.
Dobra, spokojnie.
Dobra, no co mi pan tutaj jeszcze chce sprawdzić? Piękny ciągnik, a pan tutaj mi przyjeżdża i mnie zatrzymuje.
Jaki piękny. Złom. Pewnie się popsuje.
Jak złom?
Taki stary.
O, otworzę dach. Widzi pan nawet jak dach się otwiera? A u pana jest dach otwierany? O kurde, nie ma no.
Nie.
No. <laughs>
No, zaraz panu wpiszę obrazę funkcjonariusza, to pan się nie będzie tak śmiał.
A jaką obrazę? Ja nic pana nie obraża.
Jeszcze pięć tysięcy masz pan do zapłacenia, ja bym się nie śmiał. A klimę masz pan tam w tym złomie?
No to tak.
No właśnie. Ha.
W zimę jest klima, w lato jest ogrzewanie.
No i spocony jak świnia siedzisz tam, gostek.
No ja przynajmniej nie jestem policjantem.
A ja przynajmniej mam siedzenia wygodne.
Ja też. Właśnie siedzę. Widzi pan?
No widać, metalowe jakieś kurwa.
O, zapalę sobie silnik.
Gaś to pan.
Dlaczego? Ładnie chodzi.
Wysiadaj, bo pana zaaresztuję.
O, jedzie kolega. Cześć.
Dobry, dobry.
Y
Dzień dobry, panie władzo, co się stało?
Witam. No tu fajtłapa, nie ma prawa jazdy, trzeba zabrać ciągnik.
Dobra, to ja wezmę ciągnik. Tu mam moje prawo jazdy na ciągnik.
Dobrze, zgadza się. Może pan jechać. Ja też jadę, do widzenia.
Ej, ty! Bierzesz tam renówkę, jedziesz nią.
Dobra, nie krzycz. Ja wiem, że ty się przed policjantem popisujesz. Masz kluczyki? A nie, bo tu nie ma ten. Yy, dobra. Yy, ma, daj mi klucze od renówki, ej!
Aucie są.
A, dobra. O, widzowie, zobaczcie, jakim sprzętem jadę.
Awaryjne wyłącz je, łopie!
<laughs> Co ty robisz?
Niszczę ci ciągnik!
Widzieliście, widzowie, jak po chodniku jechał do... Patrz, no patrz, co ja ci robię!
Zderzak połamałeś, idioto! Awaryjne wyłącz je, łopie!
A, bo ty jesteś na krótkofali. Halo, jesteś?
Krótkich fal to ty nie masz.
A czemu tu jak się zdejmuje nogę z gazu, to ono od razu hamuje? Co to jest? Hybryda to jest, czy o co chodzi?
Bo ty jeździć nie umiesz i po prostu hamulec wciskasz.
No nie no, mi hamuje ewidentnie. Kurde, no nie da się tym jeździć, tak mi. Trzeba cały czas gaz klikać.
O, jedzie.
No tutaj przy-, tutaj nawet jak hamulec naciśniesz, to i tak nie hamuje.
Wiem.
Tak samo ten twój maluch.
Jadę tym do garażu.
Właśnie, widzowie.
A, no nie mogę jechać, bo nie mam prawa jazdy, zapomniałem.
Daj mi tę kamerkę, daj mi tę kamerkę, daj mi tę kamerkę.
Jak kamerkę ci mam?
Muszę, muszę coś powiedzieć do kamery.
O Jezus, zapomniałem. No to mów.
Widzowie, widzowie jeszcze piętnaście subskrypcji, jeszcze piętnaście subskrypcji i wysadzamy malucha.
Czekaj, czekaj. Gdzie ty? Gdzie ty? Co? Chyba cię pogrzało. To ty będziesz płacić. Niszczysz środowisko.
Ty wa-, ty mi urwałeś cały dół zderzaka w re-, w renówce i będziesz mi coś mówić.
Nie, spokojnie.
No widać, nawet jest urwany.
A gdzie ty na wakacje jedziesz, że trumnę założyłeś?
Nie, tam ci zaraz włożę.
Czemu?
Co my robimy?
Ty masz tu hak wyciągany. O, fajne. No. Ja w maluchę, w maluchu to wiesz co mam wyciągane jedynie?
Po chuj ty bił tego haka bagaż.
Szyby się wyciągają, ale jak się pokręci.
No. Mam pytanie.
No.
Dobra.
Nie, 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 zostaw.
Widzowie, to przedpremierowo skatujemy kaszlaka.
Nie, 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 no poczekaj, bo chciałem jechać do roboty.
A do jakiej roboty ty jedziesz?
Właśnie muszę na... Aha, dobra, te usługi to już odwołane. Trudno. Chciałem pojechać tam na tą y, firmę logistyczną, zapytać.
To ja cię zawiozę. Chodź, będzie szybciej.
Jadę swoim.
No nie jedziesz tym gruzem.
Jadę, patrz.
Ja pojadę z tobą zatrudnić się.
W sumie możesz... Nie, będziesz moim tym, prawnikiem.
Wsiadaj.
Znaczy nie kim, nie, nie prawnikiem.
Przynajmniej zrobisz pier-, pierwsze dobre wrażenie na pracodawcę.
Później... Dobra, cicho. A ty umiesz jeździć w ogóle?
No, lepiej niż ty. Ja przynajmniej prawo jazdy mam.
<laughs> Ja też. Jeszcze na, na kategorię B jeszcze mi, mi nie dali zakazu wyrobienia tego, prawo jazdy. A, bo ty nie słyszałeś, dali mi zakaz wyrobienia prawa jazdy. Nie mogę prawka nawet wyrobić.
Debilem jesteś. A ile ci kary grzywnej dali?
<laughs> Pięć koła. Dużo, co?
Mam pytanie, skąd weźmiesz takie pieniądze?
No właśnie i to nie jest śmieszne i dlatego chcę gdzieś iść do roboty. No bo co, ja teraz na usługach nie popracuję. Chociaż...
Popracujesz, ale z ich ciągnikiem.
Jak z ich ciągnikiem.
No w sensie weźmiesz od nich ciągnik.
No ale to i tak będę jeździł bez prawka.
No ale to na polu.
No na polu, wiesz, mogą też przyjechać na pole i cię skontrolować.
Się z nimi zamienisz.
Co się zamienia?
Usługodawcą.
Na co?
Masz siedz-, miejsce w siedzące. Powiesz mu, dobra, szybko wsiadaj, bo policja przyjechała. Albo uciekniesz w las.
Jak przyjadą jakimś...
No tak, albo, albo wysiądę i powiem, że to nie ja.
Jak jakąś kiją przyjadę, to przecież się nic... Jak przyje-, przyjadą jakąś kiją, to ci... W lesie.
No z jednej strony tak. Tu jest jakiś parking?
Nie wiem. Tu zaparkujemy.
Dobra. Czekaj, to tutaj się chyba zatrudnia.
Tu jest recepcja.
A.
Tu jest recepcja.
No tam, bo ja tu byłem już przecież.
Dobry.
Witam.
Dzień dobry.
Witam, w czym pomóc?
Szufla, szufla.
Kolega pracę chciał.
Widzę, że tutaj dzisiaj bardziej kompetentny człowiek jest, nie?
Dzień dobry.
Ostatnio to jakiś pan, co y, nie pozwalał mi jeździć wózkiem widłowym, a ja miałem y, papiery na wózek widłowy.
Ale ty nie masz, ty nie masz pa-,
Dobrze, w jakim celu pan tutaj przyszedł?
Mam, mam, mam.
papierów na wózek widłowy. Nie masz.
Y, chciałbym się zatrudnić. Ma, macie jakieś tutaj oferty pracy?
Yy, tak.
Panie, panu prądem błyska.
Moż- mamy tutaj yy, pracę w biurze,
No y, i oprócz pracy w biurze coś ma pan jeszcze?
no na magazynie, no i jeszcze rozwozić towar tutaj na tirze.
Mhm. A takie bez prawa jazdy, tylko na B kategorii, bo nie mam innej.
No to busem możesz rozwozić do Czech.
No busem można.
Ale co, rozwozić jakieś rzeczy?
Nie, wiesz co, mózg se dowieziesz.
No tak.
Aha, ale co, czyli macie tak, yy, rozwożenie rzeczy busem.
A i jeszcze zapomniałem, yy, na myjni praca też.
Aha. Aha, że przyjeżdżają lu-
Bo kolega, kolega chce na myjni.
Bo tutaj na wadze, na wadze też można pracować.
Aha, na wa...
Nie, bo kolega, nie, bo kolega jak na wagę wejdzie.
A jak działa ta praca na wadze? Mogę zobaczyć?
Jadę renów, ej, jadę renówką na wagę.
No, działa to tak, że... Ale pan tu nie wchodzi.
To ja mogę wje-,
Nie mogę? Dobra.
Pan tu nie wchodzi.
mogę wjechać renówką na wagę, żeby sprawdzić, jak działa, koledze wytłumaczyć?
Nie. Ja wytłumaczę tutaj panu.
Mhm.
Wjeżdża ciężarówka na wagę, pan sprawdza wagę, przywożą złom,
A, bo tutaj pokazuję gdzieś.
Jakaś wadliwa nawet.
przywożą złom, jakiś żwir.
Panie, jakaś wadliwa ta waga, jak wszedłem, to nic nie pokazuje, zero zero.
Yy, no i co, no tutaj panowie przyjeżdżają i po prostu pan sprawdza wagę, wypłaca pan pieniądze im po prostu za daną ilość wagi i tyle.
Mhm. Okej.
Czasami też przyjeżdżają naczepy, nawet z paletami na naczepy, także
Rozumiem.
to też tutaj się sprawdza wagę i jak dostarczają.
Aha. A praca na busie działa jak? Że wywożę rzeczy stąd gdzieś tutaj yy, zawożę w wiosce ludziom?
Tak, ro, ro, tak, tak, tak.
Czyli taki kurier.
Paczki pan rozwozi. Tak.
Dobrze. A jeszcze jaka była? A mynia to mycie i jeszcze coś było?
No biuro.
Praca na wadze i biuro i jeszcze na magazynie. Zarządzanie magazynem, zarządzanie magazynem lub yy, na wózku jazda.
Biuro mnie chyba jakoś strasznie nie interesuje. Okej.
Słyszałem, że ma pan papiery, także.
Mam, mam.
Nie, na wózku to lepiej, na wózku to nie, bo jak coś rozjebiesz, to mm, ty płacisz.
Mam.
Tak działa to, proszę pana?
No tak, jak pan coś rozwali, to pan ponosi koszty i konsekwencje.
Okej. To ja pewnie rozwalę, to jednak nie. No dobrze. Dobra, to się na pewno odezwę jeszcze, bo tam będę się rozglądał jeszcze.
Dobrze, to do widzenia.
Do widzenia. Sąsiad, pokażę ci fajne miejsce, tylko musisz mi dać pro- prowadzić.
No. Poczekaj, poczekaj, wsi- bo muszę to sprawdzić. Wysiądź na chwilę. Wsiądź, wsiądź do auta. Zaraz się zamienimy.
No.
Sprawdzę, czy ta waga działa. Póki on nie patrzy.
Co ty robisz?
Dwie tony to waży. A no takie mam kamienie w bagażniku.
No, zgadzałoby się.
Dobra, kieruj. No, co ty chcesz pokazać?
Jedziemy do restauracji, ja stawiam. A nie, ty stawiasz, <laughs> bo ja nie mam kasy.
E, a skąd ja mam mieć kasę?
No takim autem jeździsz?
To auto, to auto kosztowało piętnaście tysięcy.
No, a w restauracji zapłacimy trzy stówy.
No właśnie, aż stówy.
Dobra, ja nie mam, ja muszę <laughs> płacić mandat to pięć tysięcy.
To ja wiesz, że prawo jazdy kosztuje mniej więcej dwa trzy tysiące.
Wiem. Ale druga sprawa jest taka, czy ja bym zdał to prawo jazdy.
<laughs> No tak, w twoim wypadku mogłoby być ciężko.
No właśnie. Gdzie tutaj jest jakieś miejsce siedzące?
To w środku tylko.
Nie ma na dworze?
Nie ma.
Tutaj nie ma na pewno? O, tu jest jakieś.
Nie ma. A to tylko ławka.
Nie, przy, nie przyjdzie tutaj kelner?
Przecież ty, bo to ty idziesz do lady, za, e, zamawiasz, płacisz i to oni wtedy.
A, bo to jest taki bied... Dobra, wiem.
To jest jakiś bieda bar.
Dobra, to chodźmy. Dobra, trzy, dwa, jeden. Dobra, widzowie, my już najedzeni, skończyliśmy jeść właśnie.
Nie, czemu ty żeś wylał ten żurek na cały swój ubiór? Teraz mi będzie w renówce śmierdzić, jak tu usiądzie.
Nie będzie. To nie moja wina, że mi ten żurek przynieśli taki. Kurde, cały się poparzyłem przez nich. Dobra, co ty w krzaki wjeżdżasz? No nie wiem, ty nie...
Cholera, co on...
Co?
Co on robi?
Jak ty jedziesz?
Dzwoń na policję. Sąsiad, dzwoń na
Nie, nie,
Piracie drogowy.
policję.
poczekaj, ja już z policją dzisiaj nie gadam.
Gościu.
Pani, pieniądze mi dajesz, wjechałeś pod auto.
Ej, gościu, ale to ty nie widzisz, gdzie jedziesz?
Gdzieś tu wjechał?
Tyś...
Jecha, jedziesz pod prąd.
Ty lewym pasem jechałeś.
Gościu, ja tu wjeżdżałem sobie na restaurację.
Czekaj.
Ta, na restaurację, proszę pana.
Gość...
Takim tirem.
To się kierunkowskaz włącza, debilu.
Albo dzwonimy...
Jest włączony.
Proszę pana, jak zadzwonimy po policję, to pan jeszcze mandat dostanie. A tak to tylko musi pan spisać z nami karteczkę,
Pieniądze daj.
Tak, chyba wy dostaniecie ten stan tego renówki
ubezpieczenie, wszystko.
O, pa nagraj, nagraj.
jakiś gówniany.
Panie, dajesz mi dwa tysiące złotych, bo to tyle wyjdzie za naprawę. Jak nie, to na
Albo kartkę sobie
A mi to
policję.
spiszcie, ubezpieczenie.
co? A mi to co?
Panie, ale to
Dobra, dzw-
Jak mi porysował.
pan we mnie wjechał.
mamy dzwonić na policję, proszę pana, czy nie?
Sąsiad dzwoń na stąd.
Zderzak mi się porysował, gościu.
Mam dzwonić... Je, mam, jeszcze raz panu zadam pytanie, czy...
Ja ci pierdolę.
E!
Kurwa mała.
Gościu, mam zadzwonić na policję?
No, dawaj, dawaj.
No to dzwonię.
No to dzwoń.
sto dwanaście.
Masz framugę w łeb.
Odej!
Ja ci dam.
Dobra.
Zaraz ci przyjadę.
O jedzie, kurwa.
Dobra, widzowie, właśnie zakończyliśmy interwencję. Przyjechała policji, policja i...
Policja przyjechała, jeszcze więcej z tego wyciągnąłem. On jeszcze dostał, on dostał pięć tysięcy mandatu.
Yy. A, to tyle ile ja. Co dzisiaj oni... I to ten sam policjant, co mnie dzisiaj obsługił.
Nie wiem, no.
Co on robi?
Wyp! Zjedź na prawy, debil!
Dobra, nie krzycz, on cię i tak nie słyszy. Nie denerwuj się już, żeś się z nim pospinał mocno. Co? No kurde!
Co? Co on zrobił? Z, z, nagrałeś to?
Nagrałem, nagrałem. Jakiś nienormalny ten gość. Dobra, jedź prosto.
Tylko że on też jedzie prosto.
A. Dobra, trudno. Widzowie, udało nam się go wyprzedzić. Kurde, sąsiad jedzie jak jakiś pirat drogowy.
Ere, czekaj, bo nie wykręciłem, tu za duża prędkość była. Wygadam teraz hamowi.
Ale co ty wyścigi, wyścigi robisz?
Tak. Z hamem jednym. Jeszcze mi renówka dobrze nie jedzie, bo się zaraz przegrzeje. Włącz od chłodnicy padł, musiałem na taśmę klejącą.
<laughs> To ty, wszystko. A jak tam redówka, tamta druga?
Tamta druga jedzie dalej na Kujawskim.
A jeździ?
No.
Hmm. To spalimy to y, ten, wybuchnie y, renówka tamta.
Kurde, cholera. Nie no, ta renówka jest lepsza niż ten maluch. Tam przynajmniej...
Nie no, ona pójdzie z dymem.
Nie.
Ta.
Co ja ci kupię nowe auto, ale wybuchamy. Dam ci renówkę, jak wysadzimy malucha.
Ja nie chcę renówki.
Tą renówkę.
Tom?
No.
Nie, bo no jak się zdejmuje nogę z gazu, to hamuje.
Bo ty jeździć nie umiesz. Ja kierunkowskazu nie włączyłem.
Nie, ty nie umiesz.
Naprawdę wolisz jakiegoś zardzewiałego, strupiałego malucha, z którym nawet nie ma... Rozumiem, jakby to był jakiś maluch po dziadku, ale ty go kupiłeś.
Kurde, co on tu mi wjeżdża?
Idę mu oponę przebić, zaraz wracam.
Nie, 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 <laughs> nie idź. Dobra widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.